Szczęść Boże, konferencja miała być tydzień temu biblijna, ale było bierzmowanie u dziekana, biskup ordynariusz, no nie można było nie być. Dlatego dzisiaj będzie tematem naszych rozważań Księga proroka Amosa. To księga prorocka, najstarsza, jeśli chodzi o spisanie przez autora. Prorok Amos działał w VIII wieku przed Chrystusem i on jest autorem księgi. Czy ją spisał, to inna historia, ale nauczanie jest proroka Amosa. Może najpierw parę słów na temat samej osoby proroka. Urodził się i żył w mieście Tekoa, to jest południe Izraela. Mieszkał na skraju pustyni. Dlaczego to jest ważne, to też za chwilę. I w dość już tak dojrzałym wieku Pan Bóg go powołał na urząd proroka. I co ciekawego, wysłał go, to prawda, do państwa żydowskiego, ale innego, na północy. Po śmierci króla Salomona państwo żydowskie uległo podziałowi. Południe pozostało wierne dynastii Dawida i północ oddzieliła się całkowicie. Jeroboam, który rządził państwem północnym, nie chciał, żeby ludzie chodzili na święto Paschy do Jerozolimy. A więc trzeba było im coś zaproponować innego. Postanowił utworzyć dwa sanktuaria w swoim państwie. Jedno było w Betel, drugie w Dan. No ale żeby te sanktuaria funkcjonowały, musiał sprowadzić tam kapłanów z Jerozolimy. Który kapłan zostawi Jerozolimę i pójdzie do Betel? Nie wolno było tego robić. No ale Jeroboam użył argumentów pewnie finansowych i skorumpował. Niestety. Byli kapłani, którzy zostawili Jerozolimę i poszli właśnie służyć w Betel i w Dan.
Taka była sytuacja. Mimo że wiedzieli, iż tego robić nie wolno, że tylko w świątyni jerozolimskiej można oddawać cześć Bogu, zostawili to. A ponieważ tam funkcjonowali, nie mieli praktycznie chyba nic wspólnego z Panem Bogiem, skoro na coś takiego się zgodzili, to wcale się nie przejmowali ani życiem religijnym Izraelitów, niczym. Mieli swoje uposażenie, zwierzęta na ofiary przysyłał król, więc wszystko, można by powiedzieć, schodziło bardzo nisko. Poza tym pojawiały się kulty pogańskie. Im to też nie przeszkadzało, ani królowi. Król zawierał różne sojusze z sąsiednimi narodami. Warunkiem był kult bogów, chętnie się na to zgadzał. A więc pojawiły się inne bóstwa. Baal, inne posągi. Taka była sytuacja. I teraz w Tekoa, gdzie mieszka prorok Amos, jeszcze może nie prorok, on zostaje przez Boga wezwany. I ma iść do Betel i mówić, że to nie tak. Że to nie tak. Zobaczcie, kochani, że tak po ludzku to jest trudne do wytłumaczenia. Na co mógł liczyć? Na śmierć. A jednak zostawia swoją rodzinną miejscowość, jak wspomniałem, jest już człowiekiem dojrzałym. To nie jest młody chłopak, który chce dla swoich idei poświęcić życie, ale człowiek dojrzały idzie do Betel. Na pewno był wcześniej, przed powołaniem na urząd proroka, człowiekiem wierzącym. Żył w miejscowości, jak wspomniałem, na skraju pustyni, gdzie jego życie zależało od deszczu. Jeśli deszcz nie padał, nic tam nie rosło, a więc zwierzęta nie miały co jeść i groziła mu śmierć głodowa, jemu i jego rodzinie. Jak sam o sobie mówi, wziął mnie Pan Bóg od owiec. Najprostsza odpowiedź byłaby taka, że był pasterzem, ale niekoniecznie. Raczej był właścicielem kilku stad owiec. Był człowiekiem dość dobrze sytuowanym. A więc znowu po ludzku, jak to wytłumaczyć, że zostawia wszystko i idzie, wiedząc, że nagrodą może być kara śmierci.
Dobrze sytuowany, ponieważ zna historię Izraela, zna również Jerozolimę. Prosty pasterz raczej nie miał takiej możliwości, by odebrać jako takie wykształcenie, czy pielgrzymować do świętego miasta, do Jerozolimy. I ma jeszcze jedną umiejętność, która nadaje takiej estymy. Znowu mówi: jestem tym, który umie nacinać sykomory. A to czapeczka z głowy. To była sztuka dość trudna i strzeżona, przekazywana z ojca na syna. To umiejętność, która powodowała, że skoro się umiejętnie podcięło gałęzie sykomorze, to ona owocowała dwa razy w roku. Może z naszej perspektywy życiowej to nie jest takie wielkie osiągnięcie, bo można iść, nie wiem, w styczniu do supermarketu i kupić, nie wiem, świeżutkie winogrona czy piękne truskawki i inne owoce egzotyczne. Ale proszę sobie wyobrazić sytuację, gdzie jedynym pożywieniem są zwierzęta, które można wymieniać oczywiście za ziarno czy mąkę i owoce. Drzewo, które owocuje raz w roku. Dobrze to znamy. A tu pojawia się ktoś, który umiejętnie podcinając gałęzie, powoduje, że to drzewo owocuje.